W żłobeczku leży sobie Jezusek malutki, co przyszedł na świat, żeby porozganiać smutki. W sercach radosnego pokoju, w domach świątecznego nastroju, w mikołajowym worku prezentów na rok cały. W ustach by dźwięki kolęd rozbrzmiewały, rozbrzmiewały. Na stole sianka i opłatka białego. Na święto zdrowia i radości oraz szczęśliwego roku nowego.
Życzymy wszystkim wesołych świąt!
Wesołych świąt.